Rada wyraziła zgodę na reasumpcję głosowania, czyli możemy przystąpić do ponownego głosowania wniosku. Jeszcze raz przypomnę, żeby nie było wątpliwości, czego dotyczył wniosek. Wniosek dotyczył... Yy, wniosek...
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, ponieważ ja się wstrzymałem, a nie ma mnie tam y, na liście.
Bardzo proszę, pan yy, radny.
A ja się wstrzymałem.
Też w tym głosowaniu, czy przed chwilą?
Tak, w tym głosowaniu, te, teraz tym.
Czyli co pan zatem, o co pan wnosi, panie radny?
No, trzeba powtórzyć. Reasumpcja.
O reasumpcję głosowania, o reasumpcję.
Tak. Oczywiście.
Dobrze. Jesteśmy na to gotowi. E, dobrze. Proszę o przygotowanie zatem kolejnego głosu, głosowania. Ale moment. Kolejnych dwóch głosowań, tak jak rozumiem. Proszę Państwa, kto z pań i panów... Tak, bardzo proszę, pan przewodniczący Włodzimierz Bystrzycki.
Może pan zrobił dziesięć minut przerwy, to byśmy ustalili dokładnie, ale to jest...
A ja mam wrażenie, że, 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 że wtedy może nam to umknąć. Myślę, mi się wydaje, że już zbliżamy się do finału. Panie przewodniczący, tak? Spróbujmy. Kto, yy, kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem pana radnego y, Jopka o to, y, o reasumpcję głosowania w sprawie reasumpcji głosowania projektu zgłoszonego przez pana radnego Pawła Dalkę? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że radni wyrazili zgodę na reasumpcję głosowania w sprawie reasumpcji głosowania pana wniosku pana Pawła Dalkę, radnego Pawła Dalkę. Przystępujemy zatem do ponownego głosowania, szanowni państwo, wniosku radnej pani Jolanty Lubi-, Lubińskiej o reasumpcję głosowania w sprawie poprawki zgłoszonej przez pana radnego Pawła Dalkę. Kto z pań i panów jest za tym wnioskiem? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Powtórzę jeszcze raz. Kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem pani radnej Jolanty Lubińskiej o reasumpcję głosowania nad wnioskiem pana radnego Pawła Dalkę? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Koń- Tak, wszyscy zagłosowali. Kończymy głosowanie.
Rada postanowiła przyjąć wniosek i dokonać ponownego głosowania nad tym wnioskiem. A zatem będziemy mogli ponownie przegłosować wniosek pana radnego Pawła Dalke. Wniosek o to, aby w paragrafie sześćdziesiątym ósmym ustępie pierwszym zmienianego nowego proponowanego statutu do zdanie pierwsze brzmiało w sposób następujący. Projekt uchwały wznoszony na sesję wymaga opinii właściwej merytorycznie komisji oraz omówienia na pozostałych komisjach stałych. Kto, zaraz za chwilę przystąpimy zatem do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za, za propozycją pana radnego Pawła Dalke? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że za wnioskiem po, y, głosowało dziesięciu radnych, przeciw jedenastu, wstrzymała się jedna, a więc wniosek nie uzyskał akceptacji. Bardzo proszę jeszcze o wydruk, abyśmy mogli mieć pewno, abyśmy mieli pewność, że każdy zagłosował e, tak, jak miał w zamiarze. Bardzo proszę. Proszę powiedzieć, czy w bliższym czasie możemy spodziewać się, możemy się spodziewać. Bardzo proszę.
To jest coś innego.
To nie to głosowanie. Proszę Państwa, jeżeli Państwo pozwolą, pan radny Paweł Dalke, bardzo proszę.
Szanowni Państwo Radni, swoiste takie déjà vu przeżywam, bo to już drugie takie głosowanie, gdzie niektórzy radni się mylą, a potem w głosowaniu okazuje się, że to nie jeden radny, a dwóch albo trzech się pomyliło. No muszę powiedzieć, że bardzo zbudowany byłem tą dyskusją, starałem się, miałem wrażenie, że to było widać, że to nie była dyskusja polityczna i bez zbędnych emocji, a jedynie merytoryczna. Ale niestety to głosowanie upewniło mnie, Inaczej, zaczynam zastanawiać się, czy decyzje są podejmowane przez niektórych radnych tutaj na sesji, czy, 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 czy przed sesją na klubach radnych. Może to brutalne stwierdzenie, ale wcześniejsza już uchwała, która w ten sposób przeszła i, i ta w sposób podobny. Ja mam prośbę taką oficjalną, rozumiem, że nasze głosowania są jawne i że mogę za pośrednictwem pana przewodniczącego zwrócić się o wydruki osób, które jak głosowały w tym pierwszym głosowaniu i w tym poprawionym, że to będzie udostępnione. I o to od razu z góry mówię, proszę. I druga rzecz, pytanie do pani mecenas. Bo ja rozumiem, że jak głosujemy, ja się pomyliłem, źle nacisnąłem, składam wniosek o reasumpcję głosowania. Żeby była jasność, dwukrotnie teraz głosowałem za reasumpcją, bo uważam, że jeżeli ktoś się pomylił, od tego jest rada, w ten sposób powinniśmy decyzję podejmować i zawsze powinniśmy umożliwić osobie, która miała prawo źle przycisk nacisnąć. Natomiast w momencie, kiedy kilka osób zupełnie inaczej głosuje przy reasumpcji i taka sytuacja jest sytuacją powtarzalną, to dla mnie nie jest to przypadek. I w związku z powyższym mam pytanie do pani mecenas, jak długo po głosowaniu można wnosić o reasumpcję? Czy ja mogę sobie przypomnieć na następnej sesji, że dwie sesje wcześniej źle zagłosowałem? Ja mogę nie mieć świadomości. Nie zawsze te wydruki pokazują się na tablicy, kto jak głosował. Mamy ilość głosów, nie ma osób często, bo już jest następny punkt pokazywany na tablicy. Ja dopiero w gazecie przeczytam po miesiącu, że głosowałem inaczej niż głosowałem na, naprawdę. Też mogę wnieść o reasumpcję głosowania? Powiem delikatnie, nie ośmieszajmy Rady, szanowni państwo.
Dziękuję bardzo. To był, to był cenny postulat. Bardzo proszę o wypowiedź panią mecenas.
Proszę Państwa, każdorazowo jak na tej sali przy obradach sesji Rady zachodziły takie sytuacje, bo to nie jest pierwszy przypadek, to powoływaliśmy się na paragraf czterdziesty czwarty że statutu, że Rada jest związana uchwałą od chwili jej podjęcia. Uchylenie lub zmiana podjętej uchwały może nastąpić w drodze odrębnej uchwały przyjętej nie wcześniej niż na następnej sesji. Nie stosuje się tego w odniesieniu do oczywistych pomyłek. Czyli zawsze było to traktowane, że w sytuacji, kiedy ktoś się pomylił, kiedy na tej samej sesji wnosił, to wtedy była reasumpcja głosowania. Natomiast w innym przypadku należałoby na następnej sesji wywoływać uchwały zmieniające.
Mhm. Dziękuję bardzo. Ja rzeczywiście mogę powiedzieć, że mnogość tych poprawek być może sprawiła, że to nie tylko jedna osoba, ale kilka osób pogubiło się w głosowaniu, co zawsze ma prawo się pojawić i to może dotyczyć nie tylko młodych wiekiem, stażem radnych. Proszę Państwa, przed nami Przepraszam bardzo. Kontynuujemy dalej procedowanie porządku obrad. Przed nami głosowanie w sprawie statutu, przyjęcia statutu Rady Miasta Piły z przegłosowanymi poprawkami. Tak, proszę.
Panie Przewodniczący, ja poproszę jeszcze o reasumpcję tego wolę nad ostatnim głosowaniem, dlatego że Pan Przewodniczący zaproponował tylko ten paragraf sześćdziesiąty ósmy.
Tak, rzeczywiście. Tak, tak, tak. Tak jest, rzeczywiście. Mhm. Yy, a zatem yy, dwa kolejne głosowania. Pierwszy wniosek o, yy, o reasumpcję głosowania w sprawie uchwalenia statutu. Kto z pań i panów radnych jest za reasumpcją głosowania w tej sprawie? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Kończymy za chwilkę głosowanie. Proszę Państwa, przy tej okazji chętnie poinstruuję. Jeżeli ktoś z radnych w trakcie trwania głosowania pomylił się wciskając nie ten przycisk, to do czasu trwania głosowania może wcisnąć ten, który chciałby wcisnąć. W momencie, kiedy kończę głosowania, ostatnie wciśnięcie, ostatnia wola radnego jest wliczona i znajduje się następnie w, w, w podsumowaniu głosowania. Kończę głosowanie. Rada postanowiła większością głosów przyjąć wniosek pani radnej Jolanty Lubińskiej o reasumpcję głosowania w sprawie statutu miasta Piły, w sprawie uchwały w tym zakresie. Proszę o przygotowanie. Oczekujemy, proszę o przygotowanie kolejnego głosowania.
Panie Przewodniczący, ja bardzo przepraszam, bo ja nacisnęłam, a tam jest, że brak głosu, o ile dobrze widzę z daleka.
Ta sama sytuacja jest w przypadku kolegi Pyziaka.
Bardzo proszę, widzą Państwo, to jest tak. Główny informatyk, nie wiem, czy w obawie o ten przebieg dzisiejszej sesji, no ale niestety nie był w stanie dzisiaj razem z nami być i staramy się tutaj naszymi siłami kadrowymi zastąpić tak, jak to umiemy.
Bardzo proszę tutaj pana informatyka i, i o odpowiedź, czy to jest rzeczywiście wydruk z tego ostatniego głosowania. Tak. Wynikałoby z niego, że pan Krzysztof Muchewicz, pan radny Krzysztof Muchewicz, pana Wies- pani radna Wiesława Sztaba głosowali przeciw. Wstrzymały się osoby pan przewodniczący Mieczysław Karpiński i pani radna Maria Miller. Natomiast głosu nie oddały osoby pani radna Małgorzata Karwacka i pan radny Zbigniew Pyziak. W takim razie, panie mecenas, musimy ponowić tylko głosowanie, tylko ja rozumiem. Proszę o podpowiedź, czy pani zdaniem należy po prostu technicznie jeszcze raz głosowanie przeprowadzić, czy też jednak powinienem złożyć wniosek o reasumpcję i tę reasumpcję przegłosować?
Proszę Państwa, stawiacie mnie Państwo w bardzo trudnej sytuacji. Myślę, że to chyba jednak względy techniczne spowodowały, że jakieś są tutaj nieprawidłowości. Jeśli wolą Rady jest jednak zrobić reasumpcję, to bardzo proszę, naprawdę. Chyba że Państwo przyznacie, że rzeczywiście ze względów technicznych.
Bardzo proszę, pan prezydent Zbigniew Kosmatka.
Panie Przewodniczący, ja zawsze jestem daleki od spiskowej teorii dziejów, ale w sytuacji, z jaką mamy do czynienia obecnie, gdzie wychodzą nam głosowania nie takie, jakie radni rzeczywiście realizowali, to proponowałbym wydruki obu głosowań związanych ze statutem, bo nagle może się okazać, że osoba, która wnosiła o głosowanie o reasumpcję, wcale się nie pomyliła.
Dobrze. Rzeczywiście te wydruki, jak państwo wiedzą, już od kilku miesięcy znajdują się na, na stronie Urzędu Miasta w Biuletynie Informacji Publicznej. Można sprawdzić, jak każdy radny głosował w każdej, nawet najdrobniejszej sprawie. Ja myślę, że dla bezpieczeństwa jednak poproszę o te głosowania, tak, o, o, o głosowanie o sprawie reasumpcji. Przy czym uwaga, ja zaproponuję z pełną odpowiedzialnością głosowanie w tym momencie bez użycia portali, natomiast przez podniesienie ręki, przez podniesienie ręki do czasu, aż upewnimy się, że, że system działa poprawnie. Natomiast aby upewnić się co do upewnić się co do, no, co do jawności, tak, abyśmy później byli w stanie odczytać, kto jak głosował, poproszę pana sekretarza obrad, aby postarał się zapisać wyniki głosowania w, po prostu imienne. Kto zatem z pań i panów radnych jest za reasumpcją przed chwilą y, zakończonego głosowania? Proszę o podniesienie ręki.
Proszę liczyć. Dobrze, dobrze, ale, ale okej. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Też jeden głos. Przepraszam. Dziękuję bardzo. Możemy zatem przystąpić do głosowania. Przypomnę, że będziemy głosowali wniosek pani radnej Jolanty Lubińskiej o reasumpcję głosowania w sprawie statutu. To nadal jeszcze to przedostatnie głosowanie. Tak? Panie sekretarzu, jesteśmy gotowi? Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem wniosku pani radnej Jolanty Lubińskiej o reasumpcję głosowania w sprawie statutu? Proszę o podniesienie ręki. Bardzo proszę jednoznacznie i, i, i w, w tym momencie, bo tak... Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Bardzo proszę. Proszę, proszę jeszcze. Zapisz sobie katalog, dobrze? Dziękuję bardzo. I kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada... Jeden głos. Stwierdzam, że Rada przychyliła się do wniosku pani radnej. A zatem, szanowni, Rada przychyliła się do wniosku pani radnej Jolanty Lubińskiej o reasumpcję głosowania w sprawie statutu. Większością głosów to jest szesnastu za, czterech przeciw i jednym wstrzymującym się. Dobrze, proszę Państwa, widać, że ten statut rodzi się w bólach. Przed nami ostatnie, jak sądzę, głosowanie. Głosowanie w sprawie przyjęcia statutu miasta Piły. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały Rady Miasta Piły w sprawie statutu Miasta Piły? Proszę o podniesienie ręki.
Pan, pan radny Zbigniew Pyziak głosował za. Tak? Dziękuję bardzo. czternaście za. Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Sześć głosów wstrzymujących? Proszę Państwa, przy czternastu głosach za, sześciu wstrzymujących się i dwóch przeciw, Rada podjęła uchwałę w sprawie Statutu Miasta Piły. Ogłaszam teraz piętnastominutową przerwę. Może, proszę Państwa, dziesięciominutową, dobrze? Dziękuję bardzo. Wznawiam obrady. Panie i Panowie Radni, przed nami projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta Piły na dwa tysiące jedenasty rok. Jest to druk numer osiemdziesiąt cztery wraz z załącznikami. Panie Prezydencie, kto będzie referował ten punkt?
Osoba najlepiej poinformowana, czy pa, czyli pani skarbnik Ewelina Szlugajska.
Bardzo proszę, Pani Skarbnik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie był szeroko debatowany na wszystkich posiedzeniach komisji. Otrzymaliście Państwo dosyć szczegółowe informacje zawarte w uzasadnieniu. Powiem tylko ogólnie, jeżeli chodzi do projektu tego, tej y, uchwały, że zmiany powodujące wprowadzenie dochodów y, spowodowały możliwość i przesunięcie oczywiście wy, y, niektórych wydatków, spowodowały możliwość wprowadzenia nowych całkiem zadań inwestycyjnych. I tylko przytoczę kilka najważniejszych czy największych kwotowo, które można było, udało się wprowadzić do budżetu w ramach tej y, uchwały. Między innymi wprowadzenie y, wcześniej już na poprzednich sesjach omawianej budowy ulicy Słowiczej i Jaskółczej, zabezpieczenie dosyć znacznej kwoty akurat na, te, na to zadanie pięćset tysięcy złotych. Dodatkowo wprowadzenie zadania inwestycyjnego sygnalizacja świetlna Wzbudna przy ulicy, przy szkole podstawowej numer dwanaście, zabezpieczając sześćdziesiąt tysięcy złotych. Także przebudowa omawianej wcześniej na posiedzeniach sesji ulicy Żeleńskiego od ulicy Popiełuszki do ulicy Niemcewicza, zabezpieczając w ten sposób środki w wysokości dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Także